Czy każdy otyły będzie miał cukrzycę i czy każdy cukrzyk musi być otyły?
Zmniejsza ryzyko zachorowania na cukrzycę o pięćdziesiąt procent, więc to jest bardzo dużo.
Czego możemy się spodziewać po nieleczonej cukrzycy?
Zawał serca, udar mózgu, miażdżycę naczyń obwodowych.
Sensory, które na stałe mierzą cukier.
Pacjent tylko sprawdza swój cukier na ekranie swojego smartfona.
Po sześciu dużych winogronach nagle mój poziom glikemii wskoczył po prostu w czerwony pik. Nigdy bym tego nie wiedziała. Dobry wieczór Państwu. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek naszego programu Na zdrowie. Dzisiaj temat niezwykle ważny. Otyłość i jej związek z cukrzycą, ale o tym porozmawiamy z naszą wspaniałą ekspertką, którą za chwileczkę Państwo poznacie. Partnerem programu jest Abbott Laboratories Poland, dystrybutor systemu do monitorowania glikemii. Jest z nami w studio doktor Barbara Soróbka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor jest specjalistą diabetologii i chorób wewnętrznych i wytłumaczy nam wszystkim dzisiaj właśnie związek otyłości i cukrzycy. Ale zaczniemy od tego, że zaciekawiła mnie statystyka, bo przygotowując się do programu dotarłam do informacji, że pięćdziesiąt trzy procent Polaków ma nadwagę. Pani doktor, skąd te czasy przyniosły taką, można powiedzieć, epidemię?
Czynników wpływających na rozwój otyłości jest bardzo dużo, ale no jednym z czynników jest między innymi to, że mamy inne jedzenie niż kiedyś, innej jakości, ale też zdecydowanie mniej się ruszamy, co też nie jest bez znaczenia. Oczywiście ma też znaczenie stres, ten pęd, w którym jesteśmy i czynniki genetyczne. To jest choroba, która ma bardzo dużo czynników, które wpływają na jej rozwój. No ale nasz styl życia w ostatnich latach zdecydowanie się zmienił na niekorzyść niestety.
No właśnie, czyli nas, nasz styl życia, to wydawałoby się, że, e, że otyłość nie jest chorobą, tylko jest skutkiem stylu życia, a przecież otyłość jest zaklasyfikowana jako choroba. Bo to, że ona powoduje powikłania, to jakby nie trudno sobie wyobrazić, prawda? Ale okazuje się, że początek jest zupełnie gdzie indziej. Że otyłość to jest choroba, co by oznaczało, że nie tylko ten styl życia ma wpływ na rozwój tej choroby.
Oczywiście nie tylko, to jest jeden z czynników, natomiast To jest choroba wieloczynnikowa, więc tych czynników wpływających na rozwój jest bardzo, bardzo dużo i niestety cały czas to przyrasta. Póki co nie radzimy sobie ani nasz kraj, ani żaden inny z zatrzymaniem tej epidemii, no co skutkuje tym, że mamy no, coraz więcej powikłań wynikających właśnie z otyłości. Nie jest to na pewno defekt kosmetyczny, tak jak niektórzy uważają, tylko jest to choroba dająca ponad dwieście powikłań chorobowych.
No właśnie, bo jeżeli jest to ponad dwieście powikłań chorobowych, to znaczy, że musi być jakaś usterka w naszym metabolizmie, prawda, która do tych powikłań prowadzi. Jednym z tych dwustu powikłań jest cukrzyca typu drugiego. Pani doktor, jaki jest związek między otyłością i cukrzycą? Czy każdy otyły będzie miał cukrzycę i czy każdy cukrzyk musi być otyły? Jak to wygląda w połączeniu?
Nie jest to takie zero-jedynkowe, bo nie każda osoba z cukrzycą typu drugiego ma jednocześnie otyłość, jak również nie każda osoba z otyłością będzie miała cukrzycę, ale ten związek jest bardzo duży. W otyłości mamy nadmiar tkanki tłuszczowej. Ten nadmiar tkanki tłuszczowej, zwłaszcza tkanki wisceralnej, czyli tej, którą mamy wewnątrz, na narządach wewnętrznych, to jest tkanka tłuszczowa, która staje się czynnym narządem endokrynnym, zaczyna wydzielać, wchodzi w stan zapalny, zaczyna wydzielać substancje hormonalne, prozakrzepowe, prozapalne, które właśnie predysponują do rozwoju kolejnych chorób, między innymi do insulinooporności i w pewnym momencie do tego dołącza się defekt komórki beta trzustki, czyli tej, która wydziela insulinę, no i tak dochodzi do rozwoju cukrzycy typu drugiego. Im mamy większe B M I, tym ryzyko zachorowania na cukrzycę typu drugiego jest większe.
No właśnie, to ja chciałam od razu powiedzieć, żeby Państwa uspokoić, że ja jestem w tych pięćdziesięciu trzech procentach osób z nadwagą, ale jestem w procesie leczenia mojej otyłości i z wynikami dzielę się z Państwem. E, natomiast mam takie pytanie, pani doktor. Zatem, no, otyłość jest widoczna gołym okiem. Można też ją sparametryzować, obliczając e, powszechnie raczej znany współczynnik B M I, ale no to wiemy. Ka- ka- każdy gruby wie, że jest gruby, tak?
Mhm.
Tutaj nie ma, nie ma jakoś specjalnie tajemnic. Natomiast moje pytanie jest takie, jakie objawy y, zaobserwowane u nas mogą nam sugerować, że my możemy mieć tą cukrzycę typu drugiego, żeby no, móc zaradzić jakoś temu?
To nie jest takie proste, dlatego że cukrzyca typu drugiego rozwija się bardzo podstępnie i bardzo długo jest bezobjawowa. Żeby dała objawy, to hiperglikemia, czyli cukry muszą być już dość dużo podwyższone, czyli wtedy mamy polidypsję, poliurię, czyli nadmierne picie płynów, nadmierne oddawanie moczu, chudnięcie, ale to już musi być cukrzyca, która trwa i trwa. Dlatego tak ważna jest profilaktyka, czyli badania zawsze przed włączeniem leczenia otyłości mamy zestaw badań, które powinniśmy wykonać. W tych badaniach też jest diagnostyka w kierunku cukrzycy i osoba z otyłością jest w grupie ryzyka zachorowania na cukrzycę, w związku z tym raz w roku tą diagnostykę w kierunku cukrzycy powinna mieć, zgodnie z zaleceniami Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, więc taka diagnostyka powinna być wykonana. Niestety nie zawsze się tak dzieje i często cukrzyca bywa rozpoznana już w przypadku jej powikłań, czyli na przykład przy okazji udaru, czy przy okazji zawału serca, czy przy okazji rany na stopie i ewentualnej amputacji, albo przy, na przykład na badaniach okresowych profilaktycznych w pracy. Wtedy okazuje się, że ten cukier jest na przykład trzysta miligramów na decylitr, a objawów jeszcze żadnych nie ma. Więc bardzo ważne jest to, żeby się regularnie badać.
Szczególnie osoby, które mają tych kilogramów za dużo, tak?
Tak.
Bo tak jak ja zrozumiałam, pani doktor tak ładnie, szybko powiedziała, ale ja chciałam państwu uzmysłowić, że powinny nas zaniepokoić takie objawy jak nadmierne pragnienie, a zbyt częste oddawanie moczu.
Moczu.
Czy to też jest oddawaniem moczu w nocy na przykład?
Również w nocy.
Również, również w nocy.
Również w nocy.
Czy jest jeszcze jakiś objaw, bo to jest dla naszych widzów, czyli
Senność, zmęczenie, to są już takie niespecyficzne, niegojące się rany. Yy, Także to też, no i chudnięcie, także to też może świadczyć.
chudnięcie, to się powinniśmy ucieszyć, a tutaj guzik.
Mm.
Czyli takie chudnięcie bez zmiany stylu życia, tak?
Tak.
Bo to, to też może być. E, więc proszę państwa, każdy, kto ma nadmiar kilogramów, jeżeli takie objawy u siebie zauważy, powinien się natychmiast zgłosić do lekarza, a jeżeli ich nie ma, a ma nadwagę, to przynajmniej raz w roku wykonywać badania. No dobrze. Wyobraźmy sobie teraz czarny scenariusz, pani doktor. Rzeczywiście e, zrobiliśmy badania. Okazało się, że mamy cukier, gluko-, poziom glukozy we krwi ponad normę i lekarz stwierdza, że jesteśmy chorzy na cukrzycę.
Tak.
Czy to jest wyrok? Bo to brzmi strasznie. Mi ta cukrzyca kojarzy się z tak dużymi ograniczeniami życiowymi, takim wykopyrtnięciem życia i z tym kłuciem e, palców. Mój ojciec miał cukrzycę, więc dla mnie by to brzmiało jak e, wyrok.
Czy jak, jak dzisiaj w, możemy łatwiej, możemy łatwiej żyć z tą cukrzycą niż kiedyś?
Oczywiście cukrzyca kiedyś, a cukrzyca teraz to jest zupełnie inna choroba. Mamy zupełnie inne możliwości farmakoterapii, mamy zupełnie inne możliwości sprzętowe. E, więc dzięki nowym terapiom pacjent z cukrzycą może żyć e, w dobrym komforcie, bez e, niedocukrzeń, bez e, ograniczenia, jeżeli chodzi o aktywność zawodową w większości, bez ograniczenia, jeżeli o hobby chodzi, czy o sporty. Chorują coraz młodsze osoby i dzięki nowym terapiom mogą czuć się bezpieczne. Poza tym nowe terapie, oprócz tego, że wyrównują glikemię, to też jednocześnie dają nam protekcję sercowo-nerkowo-naczyniową i życie pacjenta z cukrzycą wcale nie musi być gorsze ani krótsze od jego równolatka bez cukrzycy. Nowe możliwości sprzętowe, też ciągłe systemy monitorowania glikemii. Raz, że naszym pacjentom ułatwiają nauczenie się życia z cukrzycą, bo dzięki temu, że pacjent ma pomiar wykonywany co chwilę, widzi dokładnie, jak reaguje na poszczególne posiłki, jak reaguje jego cukier w czasie wysiłku fizycznego, jak reaguje w czasie choroby, w czasie stresu. Więc pacjent uczy się swoich reakcji i zdecydowanie łatwiej jest żyć. Poza tym ma alarmy, może zareagować wcześniej. W związku z tym nie ma później powikłań.
Zaraz, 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 pani doktor, bo ja pamiętam mojego tatę, co prawda przed dwudziestu laty, ale też mam w kręgu rodziny osoby z cukrzycą, które cały, mają wręcz aż takie zwyrodniałe opuszki palców od pomiaru e, cukru, który wymaga nakłucia opuszka palców i uzyskania kropli krwi.
Mhm. Mhm.
Pani doktor powiedziała, że są sensory, które na stałe mierzą cukier. Na czym to polega? Jak to się dzieje, że ten cukier jest cały czas monitorowany? To trzeba ze sobą nosić, czy to... Jak to wygląda?
Zakładamy na skórę pacjenta, zakładamy sensor, łączymy go z aplikacją w telefonie i co minutę wykonywany jest pomiar, przesyłany do telefonu, więc pacjent tylko sprawdza swój cukier na ekranie swojego smartfona.
I to jest monitorowane na stałe.
To jest monitorowane na stałe, tam jest, są alarmy, jeżeli cukier spada, jeżeli cukier rośnie. Te alarmy możemy indywidualnie dobrać do pacjenta, do jego chorób towarzyszących, do jego stylu życia. Możemy je w międzyczasie zmieniać, no bo inne mamy wartości tutaj Cele wyrównania są indywidualne, w zależności od tego, jakiego mamy pacjenta, więc możemy indywidualnie dobrać cele, jakie chcemy mieć u danego pacjenta. Mamy analizę, mamy, wiemy w jakich przedziałach czasowych, jakie są średnie cukry, wiemy jaka jest hemoglobina glikowana, wiemy kiedy są niedocukrzenia. Mało tego, oprócz tego, że pacjent to widzi w swoim telefonie, może to udostępnić swojemu lekarzowi.
A komuś z bliskich oprócz lekarza?
Również może, tak, również może połączyć się z telefonem bliskiej osoby, więc to jest bardzo ważne w przypadku dzieci czy w przypadku osób starszych, bo po prostu rodzina się czuje wtedy spokojniej, tak, bo ma kontrolę nad tym, co się dzieje.
Kilku osobom. To też niezwykle ważne. No spokojnie. To ja panią doktor troszeczkę oszukałam i niektórych z państwa też, bo ja miałam taki czujnik. Przed rozmową z panią doktor kilka tygodni temu pozwoliłam sobie przetestować, chociaż no nie, nie mam cukrzycy na szczęście, odpukać, chociaż wisi nade mną, bo tata miał cukrzycę, więc mogę być obciążona. Ale ja przed rozmową chciałam też poczuć, jak to działa. I rzeczywiście chciałam państwu powiedzieć, że to jest po pierwsze bardzo proste, po drugie to, co mi na przykład dało noszenie tego czujnika, mimo że nie mam cukrzycy, to ja widziałam, po jakich posiłkach, po jakich produktach spożywczych ten cukier mi po prostu skoczył. I proszę mnie zapytać, po czym skoczył mi najbardziej, pani doktor. Proszę mnie zapytać.
Po czym pani najbardziej wzrósł poziom glikemii? <laughs>
Słuchajcie, kochani i pani doktor, po sześciu dużych winogronach. Po sześciu dużych winogronach nagle mój poziom glikemii wskoczył po prostu w czerwony pik. Nigdy bym tego nie wiedziała, że jestem taka na granicy cukrzycy i insulinooporności. Nie dotykam winogron, bo już wiem, że mi nie służą. To brzmi bardzo kosmicznie, że mamy taki, taki yy, czujnik. Ja w ogóle jestem zachwycona i wszystkim mówię o takich opcjach. Natomiast yy, ja jestem ciekawa, czy, ten, czy tego rodzaju miernik poziomu glukozy yy, dla pacjentów jest refundowany, czy to nie ma refundacji?
Jest refundowany dla wybranych pacjentów, czyli pacjenci z pierwszym i trzecim typem cukrzycy mają refundację. Natomiast w drugim typie cukrzycy, żeby mieć refundację, trzeba być leczonym minimum trzema wstrzyknięciami insuliny, przynajmniej włączenia, tak.
A, czyli są jakieś uwarunkowania.
Natomiast no, to się sprawdza również no, tam, gdzie nie ma refundacji, czyli u każdego pacjenta z nowo rozpoznaną cukrzycą, żeby nauczył się właśnie, jak reaguje jego organizm, żeby nauczył się zdrowo jeść.
U pacjenta ze zdekompensowaną cukrzycą czasem wystarczy naprawdę podłączyć sensor bez intensyfikacji terapii, bo pacjent widząc, jak je, się dyscyplinuje, bo czasem po prostu to wynika z nieświadomości, z tego, że nie był wyedukowany odpowiednio.
Się dyscyplinuje?
To nawet nie jest czasem jego zła wola czy złe chęci, natomiast po prostu brak świadomości, więc samo uświadomienie czasem, jak się reaguje na posiłki, wystarcza za wyrównanie, nie, potrze- nie potrzebujemy intensyfikacji farmakologicznej. Bardzo to jest korzystne też u pacjentów, którym się dołączają choroby dodatkowe i wtedy też z reguły temu towarzyszy dekompensacja cukrzycy, trudniej jest to opanować, więc też się to przydaje. W stanie przedcukrzycowym również, bo już wtedy yy, też warto, żeby pacjenci się nauczyli, żeby nauczyli się, yy, żeby te wahania glikemii były jak najmniejsze.
Tu siedzi przykład. Tu siedzi przykład.
I o, u osób z otyłością również, bo sprowadzamy znowu to do tego samego, że, żeby zobaczyć, jaka jest reakcja na poszczególne pokarmy. Nie?
I ten sensor musi być wypisany na receptę, czy tak bez refundacji można go po prostu kupić na rynku?
Bez refundacji możemy go kupić po prostu na rynku, a ci, co mają refundację, muszą mieć wypisane odpowiednie zlecenie do Narodowego Funduszu Zdrowia.
Czyli nie wymaga. To rzeczywiście e, świetne rozwiązanie, natomiast chciałabym troszeczkę podpytać panią doktor, żeby tak zachęcić pacjentów do profilaktyki i do badania. Jakie są skutki nieleczonej, niemonitorowanej cukrzycy? Do czego nas może doprowadzić, bo mam takie poczucie, że w społeczeństwie jest niska świadomość lub taka niska bagatelizowanie tego. Czego możemy się spodziewać po nieleczonej cukrzycy?
Mhm. Nieleczona cukrzyca prowadzi do powikłań naczyniowych i do, co w konsekwencji daje uszkodzenie narządów. Mamy tak zwane powikłania makroangiopatyczne, czyli z uszkodzenia dużych naczyń, czyli tutaj mamy zawał serca, udar mózgu i miażdżycę naczyń obwodowych, czyli na przykład amputację z powodu miażdżycy. I mamy powikłania mikroangiopatyczne, czyli z drobnych naczyń. E, Czyli tutaj mamy uszkodzenie naczyń kłębuszków nerkowych, czyli powstanie tak zwanej nefropatii cukrzycowej, uszkodzenie naczyń siatkówki oka, czyli retinopatię cukrzycową i uszkodzenie nerwów, czyli mamy polineuropatię cukrzycową.
Ja chyba sobie ponownie ten czujnik zastosuję, bo to, co pani doktor powiedziała, naprawdę no, zwraca mi uwagę na to, jak to jest bardzo ważne, żeby to kontrolować. A czy możemy coś zrobić, No, mo- możemy wejść w proces utraty wagi. No, weszłam, jestem bardzo zadowolona, mam już siedem kilogramów mniej, w związku z tym e, jestem bardzo dumna z siebie. A, ale czy możemy oprócz tego procesu utraty wagi coś jeszcze zrobić dla siebie, żeby nie dopuścić do rozwoju cukrzycy? Tak jak ja na przykład, no tracę wagę, co jeszcze mogę zrobić ze sobą?
Żeby nie zachorować na, na cukrzycę, przede wszystkim właśnie musimy dążyć do normowagi albo przynajmniej do redukcji masy ciała. Samo już zredukowanie masy ciała z otyłości pierwszego stopnia do nadwagi zmniejsza ryzyko zachorowania na cukrzycę o pięćdziesiąt procent, więc to jest bardzo dużo.
A to cudownie, bo no właśnie to widmo nade mną wisi, więc całe szczęście, że, że tracę.
Oczywiście ważne jest zdrowe odżywianie, bardzo ważna jest regularna aktywność fizyczna, bardzo ważna jest higiena snu i wyrównanie też innych zaburzeń metabolicznych, nie? Czyli dbamy też o to, żebyśmy mieli dobre ciśnienie, żebyśmy mieli dobre lipidy. Yy, także to wszystko ma znaczenie. Natomiast jeżeli już zachorujemy na cukrzycę, to jeżeli na początku po zachorowaniu uda nam się zredukować masę ciała o dziesięć do piętnastu procent, to mamy szansę na remisję cukrzycy.
Czyli, że w ogóle możemy nie mieć cukrzycy po utracie?
Jest tak, jest taka, jest, może tak być, że będzie cukrzyca w remisji.
To wspaniale, bo ja myślałam, że my możemy tylko nie dopuścić, a jak już się nabawimy, to już na amen. A tu się okazuje, że nie, że trybem życia można zrobić, doprowadzić do remisji.
Że nie. Tak, i żeby nie doprowadzić właśnie do tych powikłań, o których powiedziałam, to cukrzycę musimy leczyć holistycznie, czyli nie wyrównujemy tylko cukru, ale właśnie wyrównujemy ciśnienie, wyrównujemy y, lipidy, y, dążymy do redukcji masy ciała, jeżeli jest to potrzebne, i stosujemy leki, które dają nam profilaktykę sercowo-naczyniowo-nerkową i wtedy jesteśmy w stanie zapobiec powikłaniom cukrzycy.
Pani doktor, do kogo się mamy zwrócić, jeżeli chcemy się sobą zająć? Jaki lekarz nam może pomóc na pierwszym kroku? Gdzie mamy się udać?
No w pierwszym kroku do swojego lekarza rodzinnego. Jeszcze mamy badania profilaktyczne, które możemy wykonać bez skierowania. Nawet do końca kwietnia możemy wykonać program czterdzieści plus, gdzie każdy z nas ma skierowanie, kto skończył czterdziesty rok życia, ma skierowanie na swoim internetowym koncie pacjenta i może takie badania wykonać. Tam między innymi też jest poziom glukozy, są lipidy, jest kwas moczowy, enzymy wątrobowe i inne badania podstawowe, więc na pewno ważna jest profilaktyka, czyli badamy się. No i pierwszym lekarzem, który powinien zobaczyć nasze badania, jest nasz lekarz rodzinny.
Rodziny.
A czy z upływem lat zwiększa się ryzyko rozwoju cukrzycy, czy wiek nie ma tutaj znaczenia?
Wiek też tutaj ma znaczenie i im więcej mamy lat, tym mamy większe ryzyko zachorowania na cukrzycę.
A im mamy więcej lat, im więcej kilogramów, tym jeszcze bardziej nam ta cukrzyca grozi, ale nie bójmy się tego, tylko zadbajmy o monitorowanie, czy już ją mamy, czy jeszcze jej nie mamy. A jak już ją mamy, to też nie traktujmy tego jak wyrok, bo dzisiejsza zarówno farmakologia, jak i diagnostyka pozwala na e, normalne, komfortowe funkcjonowanie cukrzycy.
Nie. Zgadza się.
Kochani, cóż ja mogę powiedzieć? Po prostu badajmy się, bo normalne to czuć się dobrze. Naszym gościem była dzisiaj pani doktor Barbara Soróbka, która, mam nadzieję, że przybliżyła Państwu temat powiązań otyłości i cukrzycy i jak tego uniknąć.
Dziękuję bardzo.
A my spotykamy się oczywiście za tydzień, a kto będzie naszym gościem? Zupełnie ktoś inny. Partnerem programu jest Abbott Laboratories Poland, dystrybutor systemu do monitorowania glikemii. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver T V. Subskrybuj kanał Silver T V, aby być z nami na bieżąco.